Nowe zbiorniki w Dębogórzu o pojemności eksploatacyjnej pięćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych każdy są największymi w PERN. Zakładam, że największymi w Polsce. Decyzja o budowie tak dużych zbiorników wynika z konieczności dostosowania bazy paliw w Dębogórzu do rozładunku tankowców o ładowności powyżej stu tysięcy ton, co będzie możliwe w najbliższej perspektywie po rozbudowie stanowiska przeładunku paliw płynnych w Porcie Gdynia. Inwestycje, które prowadzimy wspólnie z Zarządem Morskiego Portu Gdynia, pozwolą nam istotnie poprawić elastyczność, efektywność całego systemu. Będą one również miały pozytywny wpływ na bezpieczeństwo energetyczne naszego kraju, ponieważ jeszcze więcej paliw będzie mogło docierać do Polski drogą morską. W ramach tej inwestycji oprócz budowy samych zbiorników wykonane zostały nowe rurociągi wewnętrzne o średnicy pięćset milimetrów każdy z ich wpięciem do istniejącej pompowni centralnej bazy. Powyższe wymagało koordynacji prac technologicznych, tak aby możliwie w najmniejszy sposób ograniczyć realizację usług biznesowych dla naszych klientów, to jest rozładunków tankowców oraz załadunków paliw na transport kolejowy, jak i drogowy. Kolejnym wyzwaniem było dotrzymanie założonego harmonogramu realizacji inwestycji. Zaznaczę, że harmonogram był naprawdę bardzo ambitny i napięty. Biorąc pod uwagę złożoność procesu inwestycyjnego oraz konieczność prowadzenia prac budowlanych przy założeniu utrzymania ciągłości świadczenia usług, było to ogromnym wyzwaniem, jednak zakończonym pełnym sukcesem. PERN konsekwentnie rozbudowuje swoją infrastrukturę, odpowiadając na wyzwania zmieniającego się rynku paliwowego oraz wymagania związane z budowaniem odporności na wszelkie zdarzenia mogące zakłócić bezpieczeństwo energetyczne. W obecnym roku zakończyliśmy bardzo ważną inwestycję. W Dębogórzu oddaliśmy do eksploatacji dodatkową czwartą kabinę załadunkową na nalewni bramowej cystern kolejowych. Istniejąca nalewnia została rozbudowana o dwa dodatkowe stanowiska i aktualnie dysponuje ośmioma stanowiskami nalewu cystern kolejowych. Dzięki tej inwestycji przepustowość bazy zwiększyła się o dodatkowe cztery tysiące metrów sześciennych na dobę, co znacząco wpłynęło na możliwości ekspedycyjne produktów z bazy.